Siemandero ludzie, to Pigulski. Witam was w następnym odcinku serii Zagrajmy w Deltarune. Lecimy dalej. Oczywiście musimy tutaj kontynuować naszą podróż do Królowej, bo ostatnio się dosyć bardzo rozproszyliśmy, jeśli chodzi o takiego jednego pana, który... Aha, dobra, mam tego <laughs> unikać, który był w śmieciach. Ten, kto jest zainteresowany, zapraszam do poprzedniego odcinka. My kontynuujemy sobie tutaj jazdę do góry. Oto ty! Witajcie w sekcji oficjalnego obiadu 2P. Proszę, częstujcie się jedzeniem innych. Kumacie, wchodzicie do restauracji. No siema, częstujcie się obiadem innych. <laughs> Psst, hej, to ja, hakier. Nikt jeszcze nie odkrył, że to ja. Będziemy w kontakcie. <laughs> Zmyszka? Tak. Ten chłop mówi wszystkim na imprezie, że jest hakierem. Nie wiem, co mam robić z tą informacją. Prawdopodobnie to samo co ja, czyli <laughs> olać to. Tak, królowa ma rację. Wyślij raport błędu, wyślij raport błędu. Okej. Nie mogę się bardziej zgodzić. Wyślij raport błędu, wyślij raport błędu. Jestem myszomilan. Jestem kilka rzędów i centymetrów wyżej niż pozostałe myszy. Tylko Numbert dalej nade mną góruje. O nie, Numbert. O nie, co to jest? Numbert jest bardzo świadomy. Widzę, ja może kontynuujmy to. Co to? Ej, szczerze, udało mi się chyba, to jest tu. <laughs> Cały czas na to patrzyłem. Nie wiem, jak mi się to udało. Dobra, idziemy dalej. O, chyba kolejna zagadka. Czemu to jest odwrócone? O, tutaj widzę, że troszeczkę dłuższy płomień. Okej, tutaj coś jest. Dobra, jakieś przejście. Jakieś drzwi. Pokój został zamknięty przez szkodniki w kuchni. A tutaj z tego co widzę trzeba po prostu szybko przebiec. Nie wiem, o co chodzi do końca z tym obrazem. A, drugie. Super. A co tu mamy my tu? Oh no. To samo, większe i gorsze. Nie. One more time. Tu? O nie. No nie gadajcie, że ja to jeszcze raz muszę powtórzyć. Dobra, udało się, na szczęście. Co my mamy tutaj? Okej, czyli tu jest wyjście. Super, zapiszę sobie grę, uleczę się. Dobra, wracamy. To chociaż tyle, że się udało otworzyć skrót. A my teraz lecimy tutaj. Co jest tutaj? What are you guys actually doing? Nie mogę tego kliknąć. O Boże, o kurczę, kuchnia została najechana przez szkodniki. Wiedziałem, że powinniśmy byli skończyć wyrzucać cały ser do alejki. Ała, ała. Myszy nie mogą mnie tu dostać. Nawet jeśli ała, ała, piekarnik pali mi <laughs> stopy. Myszy i nawet nie nosi peruki. Jestem naprawdę ciekaw, o co im chodzi w ogóle. Patrzcie na te numerki. Ciekawe, co nie?
Co? Ja serio muszę z tym walczyć? Mouse Wheel wtacza się w ciebie. Mouse Wheel. Złap X. Wciśnij C, by uwięzić. OMG, ile was tam jest? Nawet nie wiem, czy jest możliwe złapanie ich wszystkich. Złapałem się. Jesteśmy chwytliwe, jest nas wiele. No nie, mysz komputerowa nas atakuje, uciekaj ode mnie. Oho, i zaś łapanie miliona myszy po całej kuchni. O tak. Okej. Złapałem się. O nie, znowu mysz komputerowa i jakieś super strzały, o nie. Złap. Dobra, chyba się już udało, tak mi się wydaje. Mouse Wheel dotarł już do 100% litości. <laughs> Ale nadal wykręca się spod kontroli. Lecz nagle my się już tym zajmiemy. Rekrut. Kitek, nie. Dobra, ej, to było dobre. To było dobre. To było akurat dobre. Królowa organizuje wielką ucztę dla nadchodzących gości. Zastanawiam się tylko, czy wszyscy będą tam jeść. Tace. That explains everything. Ej, ale jak się pozbyliśmy już tych myszy, to może się te drzwi tamte otworzyły. Tak, otworzyły się. Dobra, chodźmy to zobaczyć. O co chodzi? Czemu to jest taki duży pokój? Są zamknięte. Po co jest w ogóle to gigantyczne, puste pomieszczenie? Witajcie w mojej ekstrawaganckiej jadalni pomyślności. Tylko na jednej z tych aromatycznych tac jest klucz. Jestem pewna, że się uzależnicie od tej gry losowej. Jak do cholery mamy to wszystko <laughs> przeszukać? Nie gadaj. Nie, nie, nie wierzę. Jak ja to niby mam znaleźć? Błąd, rezultat, klucz nieznaleziony. Czy chcesz poddać się? Wszystkie zostaną znowu wymieszane? Okej, ewidentnie tobby nam powiedział, że mamy tego nie szukać. Może on skądś wystaje, po prostu wystarczy się przejść po całym pokoju. Zobaczmy. Ej, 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 ej. Właśnie o tym mówiłem. I saw it. Co my tutaj mamy? Ej, pod tą coś chyba jest. O, nie próbuj uciekać, mała. Hej, czekaj chwilę. Ja mogę tym sterować? I ten ralsei w szoku. O co tu chodzi? Wreszcie klucz. Teraz musimy tylko... Pieseł go zepsuł. Co? Ha, to było super, co nie? A może nie licząc tej niekontrolowanej destrukcji otoczenia. Chodźmy, Kris, jesteśmy prawie na trzecim piętrze.
O nie. To było dobre. Okej. Wolę w was nie wchodzić, bo no nie chcę walczyć. Dużo tac. Co to jest, UFO taca? <laughs> Okej. Czemu ja chcę to zrobić? Nie mam zielonego pojęcia. I dlaczego to mnie atakuje? Ej, dobra, jestem naprawdę głupi, że ja to robię i idę stąd. Ej, no co jest? Przecież nie weszedłem. A, dobra, teraz muszę z wami walczyć. Nie, zaraz, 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 bo ja z nimi dawno nie walczyłem. Pamiętam, że ja mogę ochłodzić i ogrzać, Susie mogła ochłodzić, a ralsei mógł tylko oziębić. Ten trzeci, ochłodź. Susie może tylko półciepły, no to półciepły. I ralsei półzimny na ciebie. Opowiedziałeś o chłodzie wiatru na lodowisku. Kolor Szwartlinga stał się znacznie zimniejszy, jest teraz żółty. Susie wspomniała o lawinie. Okej, stał się troszeczkę cieplejszy, jest teraz zielony. Ralsei wspomina herbatę miętową. Stał się troszeczkę zimniejszy, jest teraz żółty. O nie, teraz mi się przypomniało, jak bardzo nienawidzę ich ataków. Nie jest najgorzej. To zrobimy teraz tak. Ciebie ochłodzimy, ciebie mogę już oszczędzić. A ciebie bym dał na pół zimnego. Opowiedziałeś o matowym śniegu na nosie twojego brata. O nie, teraz muszę go podgrzać. A, najgorzej. Aha, ja zapomniałem, przecież oni wszyscy muszą być zieloni. Ogrzej. Obrona, <laughs> obrona, dobra. Teraz ino wytrwać ataki i oszczędzić wszystkich. Ech. Totalnie nienawidzę tych ataków, Boże. Dobra, oszczędź. Nie, ja już z nimi więcej naprawdę nie chcę walczyć. Ej, zaraz, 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 bo teraz tu nikogo nie ma. Czy to oznacza, że mogę niszczyć wazy? Tak, macie wy głupie wazy. Czy to są zaś te UFO? Tak. Do widzenia w takim razie. Okej, zaś jeżdżą te wazy. Okej, dobra, <laughs> było blisko. Ej, to jest ta statua. Okej. A, teraz mi się nie udało, masakra. Susie ma 1 HP. Ciekawy jestem, co by się stało, jakby teraz dostała damage'a. A, dobra, ona w ogóle damage'a nie dostaje. Dobra, to było akurat przemyślane. To chodźmy tutaj, no co mogę zrobić więcej? Tego mam unikać, okej, tego mam unikać. O nie, piłki! Skaczą!
O nie, następne piłki, które skaczą. Nie. Mamy loła. Co? Co to jest? Kawa? <laughs> Patrzcie na jego wyraz twarzy. On mówi wiele. A nie skomentowali tego. Aż dziwne, że nic nie powiedzieli o kawusi. Jest tu książka o zapobieganiu backtrackingowi. A tutaj co jest? Co to jest? Co wy robicie? To wygląda jak kult. Rycerze stworzyli fontannę oraz ten świat. Może być nawet potężniejszy niż królowa. Póki co, królowa jest ostatnio bardzo zainteresowana tym filmem, gdzie rycerz tworzy fontannę swoimi dłońmi, a także najjaśniejszymi filmami domowymi z cybermiasta. To jest dzisiejsza rozrywka podczas obiadu. Słyszałem, że nazywa się Narodziny Fontanny. Co za eleganckie imię. To jest film pokazujący, jak ktoś tworzy dziwne filary z dymu. A dymu jest tak dużo, że ciężko stwierdzić, co to za postać. A mam pewną teorię, bo patrzcie, my wyglądamy trochę jak rycerz, nie? Nawet mamy typowy miecz i tarczę, nie? A pod koniec pierwszego rozdziału strasznie dziwnie się zachowywaliśmy, może stworzyliśmy tę fontannę. O, Berdly. Kris, Susan, miło mi widzieć was w jednym kawałku, a teraz pośpieszmy się. To jest sekretne przejście na dach. Proszę, teraz czas oduwięzić damę Noel. A okej. Chodźmy, Kris. A, Kris musi... Kris, on i jego <laughs> sługus muszą zwrócić uwagę królowej. Idziemy, Susie. Tylko nasza dwójka, ha. Dobra, niech będzie. Okej, czyli teraz jesteśmy sam na sam. Kris, czy ty myślisz o mnie jak o swoim sługusie? <laughs> Oczywiście, nie, no nie. Co? Co masz na myśli? Myślisz, że jestem czymś więcej niż sługusem? Puściliśmy ją tam z jednym HP, ona jest na strzała. Susie weszła w książkową dziurę z Berdlim. Jesteś wypełniony mocą książkowych dziur. A tak w ogóle, coś czuję, że Berdly będzie simpował do niej. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale on na samym dole tam bardzo się zadowolił, że ona jakieś nawiązanie do gier dała. Boże, jakby się okazało, że on simpował do niej, to ja chyba tutaj naprawdę umrę. <laughs> Gary? Statua Berdliego jest podtapiana w toalecie. Spojrzałeś ponownie na znak przy wejściu do toalety. Na znaku jest piktogram w kształcie statuły Berdliego. Wszystko jest jak być powinno. Nie ma żadnego problemu. I usunął, bo tutaj była królowa jeszcze na jego ramieniu. Hej, kiedy on wreszcie tam skończy się załatwiać. Prawdopodobnie długo mu to zajmie. Co to jest? Gigantyczne jezioro kwasu. A, pewnie chodzi ci o mój darmowy basen. Pokochacie go jak rodzinę. Po co ci to? To jest źródło energii posiadłości i fajny drineczek. Żegnam, ha. Jak mamy to ominąć? Jest coś.
Łabędź. Wychodzi na to, że to po prostu działa. No dobra. Mogę tym sterować. Co jest? Teraz musimy jakoś zdekoncentrować królową. Ha, wow, jestem taka zdekoncentrowana teraz. <laughs> O nie. Czym są te małe domki? To tropikalne wille dla moich gości, czy to nie wspaniałomyślne? Jak tokolwiek się tam zmieści. Zmniejszą się przez kwas. Kris, zbierz banana. Kris nie będzie robił, co mu mówisz. A jednak. Wszystko dobrze, Kris. To dla ciebie zdrowe. <laughs> Czemu się jej posłuchałem? Nie mam zielonego pojęcia. Ta cała przejażdżka mi się kojarzy z tymi, wiecie, całymi tunelami miłości, nie? Co są. Wygląda na to, że wpływamy do tunelu. <laughs> Mógł dać cokolwiek, no dużą łapę i tyle. <laughs> Okej. Co? Coś nam blokuje dalszą drogę? Może jest jakiś sposób, by się tego pozbyć? Na pewno. Gigantyczna ręka. Na pewno fajnie byłoby zostać pomizianym przez coś takiego. Przepraszam, ja musiałem to zrobić. Chodźmy już zobaczyć, co tu się dzieje. Dwie drogi, dobra, chodźmy w prawo. To jest zagadka chyba. O. Okej. Nie mam pojęcia, co ja robię, po prostu idę przed siebie. Ta, to jest zagadka, tylko... O Boże, ile tego tu jest. Co jest tutaj? O Boże! Ile tego jest! Siema. Nie porozmawiałem z tobą. Dziękuję wam za pomoc. Zająłem się sprzątaniem małych domków, ale utknąłem. Okej. Dobra. Nie gadaj, że ja będę musiał teraz z tobą walczyć. <clears throat> Dobrze, tym razem wam odpuszczę. A nie, na szczęście. Nie mogę tam przejść. Dobra, no to wracajmy. Dobra, to akurat było śmieszne, <laughs> ale pomogliśmy mu. O Boże. Dobra, chodźmy tu. Aha, i teraz bym musiał to z drugiej strony. Tam coś się kręci. Dobra, no to spróbuję się przedostać na drugą stronę. Zaraz, tak. Tak.
Tak, i co tutaj było to? A, aha, dobra. Ale to bym sobie jeszcze obczaił. Werewiresi. Bardzo dawno z wami nie walczyłem. Werewire zmęczony. Ale to spróbujmy ich po prostu uśpić i tyle. No to tak, Kris obrona, Ralsei obrona i usypiamy ich i elo. Pierwszy. Czar. Usypiacz. Dobra, zrąbałem, przecież mogłem dać obrony, miałbym CP na następną rundę. A, nieważne. O, jednego mniej, chociaż tyle. Dobra, może mi się uda go w drugiej rundzie oszczędzić, jakbym sobie TP zebrał. A, usypiacz. 16 kosztuje to na spokojnie. No i proste. Wygrałeś, dostałeś 200 cashu, to jest dużo. Ej, tu jest skrzynka. Pokój wreszcie nastał w tym zamku. Otworzyli skrzynkę. W środku jest cucący pył. Pył. Co to jest cucący pył? Miętowy proszek, który odradza powalonych kompanów do 25 PZ. Ej, to akurat jest git, bo Susie na przykład strasznie dużo musi potrzebować na zregenerowanie się. No, zostawimy sobie. Na pewno. I teraz idziemy tutaj. I co my mamy tutaj? Zaś więcej zagadek? Myszy, co to jest? Drodzy goście, nasze myszy skręcają na każdym zakręcie. Nasze szkodniki przeszły specjalną selekcję w celu najlepszych obrotów. What is this? Myszy znalazły $1, ale się nie podzieliły. Zaraz, jakbym tak zrobił. Okej, do jednego domku doszły, ale co by się stało teraz? Ale się nie podzieliły. Najgorsze myszy wzięły wszystko dla siebie. Jakby zrobić tak? O! Udało się. Był to dźwięk pojawiającego się mostu. Co to? Teraz na pewno ta ręka zeszła już z drogi. <laughs> Kurde. Kocham Toby'ego Foxa za coś takiego, nie? Dobra ludzie, ale w tym momencie już będę kończył ten odcinek, więc jak wam się spodobał ten odcinek z Deltarune, zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale. No i co? Widzimy się jak zawsze w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!